Czyżby nadciągała wyprzedaż takich tokenów jak Matic, ADA i SOL? Bardzo możliwe. A może jednak to już jest wliczone w cenę i nic się nie stanie. O co chodzi? Spróbujemy sobie zobaczyć właśnie w tym odcinku. Jak pewnie pamiętacie, jeszcze na początku tego miesiąca SEC wziął się za Binance US. Razem z tym poszli trochę dalej i postanowili już ogłosić pewne coiny jako security, co wpłynęło w ten sposób, że platformy do tradingu tymi tokenami, takie jak Robinhood, postanowiło zdelistować swoje tokeny. Tak jak możecie zobaczyć w tym artykule z Investopedii, do 27 czerwca mają oni termin do delistingu tych tokenów. W jaki sposób będzie to się odbywać? Otóż postanowione jest, że będzie sprzedaż po cenie marketowej. Jednocześnie 1 lipca będzie również termin, kiedy zacznie swoje tokeny sprzedawać Celsius w ramach bankructwa, które niestety przyszło kilka miesięcy wcześniej, co zresztą pewnie też pamiętacie. No i tutaj pojawia nam się tweet, bardzo ciekawy tweet, który mniej więcej analizuje, co może tutaj się stać. Tak jak pisze nasz zacny Nej na Twitterze, ADA, Sol i Matic będą prawdopodobnie w sell-offie, czyli w tej wyprzedaży od Celsiusa i Robinhooda jeszcze w tym tygodniu. Zrobił pewną analizę i doszedł do danych, kto ile posiada tych tokenów. Więc jak weźmiemy sobie te właśnie liczby, no to widzimy tutaj, że Matic, Sol i ADA jest. Według danych, które są w niego prezentowane, Robinhood posiada 18 milionów wartych tokenów Matica, 26 Solany i Cardano 30 milionów, a Celsius 60 Matica, kolejno 2,5 Solany i 26 ADY, co daje nam całkiem, całkiem duże liczby, co możemy sobie tutaj zobaczyć. Matic 80 milionów, prawie 29 Solany, no i 56 ADY. No i idąc dalej tym tropem, jak widzimy, Celsius po 1 lipca ma pewne flexibility, czyli może sobie to dostosować i może to zająć nawet kilka miesięcy, zanim oni to wyprzedadzą. Jednak Robinhood postanowił, że po tym deadline 27 czerwca coiny będą sprzedawane po cenie rynkowej, czyli rzucą market sell i po prostu będzie w ten sposób to się odbywać. Jednym z posiadaczy właśnie i tym custody, które robi dla Robinhooda, jest Jump Capital. No i oni właśnie, tak jak tutaj widzimy, mają termin po 6:59 PM tego czasu ET 27 będą musieli po prostu zacząć sprzedaż. Dobrą wiadomością jest to, że część userów po prostu Wyszło z tego, zrobili self-custody, przeszli na własne portfele, no i tutaj jest zabezpieczone. Ale jak wiemy, Robinhood jest platformą, gdzie w poprzedniej hossie, zresztą tam dużo na rynku akcji się działo, jak również na rynku krypto, czyli raczej tam są takie, powiedzmy, poziomeczki z rynku, którzy nie wiedzą, co to są portfele krypto i nie wiedzą, gdzie nimi uciec, więc prawdopodobnie nie będą w stanie wyjść całkowicie z tego rynku, no i część tych właśnie tokenów będzie musiała być wymieniona, no i wymieniona będzie do dolara. Jak podają informacje, czyli dzień przed tą wyprzedażą, przed tym, co musi się stać, no to mamy 80 milionów dolców w Matiku, 26 milionów w SOL. No i nie byli jakby w stanie dokładnie zlokalizować walletów z ADą, ale gdzieś tak mniej więcej estimate jest, czyli te prognozy na 30 milionów. Więc jak widzimy, to są dosyć mocne liczby, ale czy one już są w cenie, czy nie, no to może dopiero się okazać. Bo jeszcze dokładnym pytaniem jest to, czy ten jump, w jaki sposób oni po prostu sprzedadzą te tokeny. Czy to będzie OTC, czy może jakieś zdeponują to na CEX-a, czy w ogóle zrobią jakieś inne tutaj sposoby poprzez opcje i tak dalej. No, to się okaże i tego dokładnie nie wiemy. I teraz jak zobaczymy sobie chociażby na ten wykresik, co tu dokładnie jest z ceną tych coinów, no to widzimy, że właśnie te tokeny jak ADA, Solana czy Matic nie osiągały najlepszych wyników w ostatnim czasie. No i pytanie, czy to już jest wliczenie w ceny to, co będzie się odbywać, czy jednak tutaj jest duży jeszcze poziom do tego, żeby spadały te tokeny po prostu. I może właśnie to jest dobra okazja do tego, żeby zrobić sobie jakiegoś shorta i na tym zarobić, gdy oni zaczną tą wyprzedaż. Oczywiście wszystko zależy od tego, co będzie się działo na rynku. Jak na razie widzimy, że dominacja Bitcoina rośnie, ten Bitcoin jest mocny, wszystkie inne alty wypadają średnio na tą chwilę, więc czy to będzie dodatkowa jakby presja do tego, żeby cena tych tokenów spadała? Może, nie wiadomo, to się okaże już niedługo. Na samym końcu podaję tutaj jeszcze adresy portfeli, których warto śledzić, jeśli chcemy widzieć, co się dzieje z tymi tokenami. Jeśli zdecydujecie się na jakieś ruchy, no to wtedy możecie sobie wbić ten adres i szukać, patrzeć, co się dzieje, czy tam jednak występuje to wyprzedaż, czy może jednak w jakiś sposób będzie to absorbowane poprzez transakcje rynkowe. Jak spojrzymy sobie tutaj na innego tweeta i podane są informacje, jakie mają zasoby skarbce Robinhooda, widzimy tutaj dokładnie, że na dzień 31 marca, no to tutaj zdecydowanie większość było w Bitcoinie, Ethereum i Dogecoinie, jednak Others, czyli te inne coiny, no to jest 1,3 miliarda, tak więc to jest całkiem, całkiem duża kwota, która naprawdę może stworzyć jakieś zagrożenie na rynku. Widzimy tutaj jeszcze jedną ciekawą analizę od Fabiana D., gdzie mówi, że właśnie 1,3 Miliarda jest trzymane w custody w Robinhoodzie, wyciągając z tego właśnie Bitcoina, ETH i Dogecoina. I teraz on wziął tutaj takie dywagacje, że jeśli te inne tokeny są trzymane w takiej ilości, jaki jest market cap na CoinGecko, no to wychodzi na mniej więcej taka ilość, że 170 milionów SOL, 250 ADY i 163 miliony Matica. Widzimy tutaj odpowiednie proporcje, jak to się układa, no i łącznie to jest około 600 milionów, które trzeba by wyprzedać. To jest taka trochę wzięta z czapy projekcja, jednak trzeba pomyśleć, gdzie ten kapitał może się przenieść. Być może to będzie ucieczka w Bitcoina, Ethera i jakieś fiaty, a może też w inne alty, więc jednocześnie ze sprzedażą tych tokenów inne mogą pompować, albo po prostu może to uciec do właśnie tych bezpiecznych coinów i nawet może spowodować jakieś wzrosty na takich tokenach jak Bitcoin czy Ethereum. Tak więc podsumowując, najbliższe dni i najbliższe tygodnie mogą być bardzo ciekawe. Czy dojdzie do tych spadków? No to się okaże. Trzeba obserwować naprawdę, co będzie się działo, jednak uważajcie na te właśnie trzy tokeny, gdyż mogą one zaliczyć mocnego dumpa, a jeśli wierzycie w przyszłość tych tokenów, no to może właśnie po tym czasie, po tym dumpie będzie odpowiednie miejsce, żeby zająć swoją pozycję na dłuższy termin. Zostawiam Was z tymi informacjami. Dajcie znać w komentarzach, jak Wy uważacie, co sądzicie, że będzie się działo i jakie ruchy wykonujecie w związku z tymi wydarzeniami. Dzięki bardzo za uwagę. Zachęcam do łapki w górę i subskrypcji. No i do zobaczenia.